Elo, elo, jestem Michał BSA. Dzisiaj, jak mówiłem, będziemy kończyć moją mapkę, edytorze map, ale jeszcze przedtem otwórzmy sobie Big Boxa tego, akurat może pułkownik Raf. Dobra, otwieramy, szukamy. No i nic, no i co? Spodziewałam się, że nic, ale otworzyłem. No i co? To jest chyba tą mapę robiliśmy? Nie, nie to. A wiem. M. To jest nasza mapa. No. No i co? Może sobie tak zróbmy to, żeby się pomniejszyło trochę nam. No i myślę, że ta mapa teraz trzeba tylko ją jeszcze bardzo okrzakować. Nie. Okrzak, aha, dobra. Dajemy sobie tak i sobie krzakujemy. Krzakujemy, no krzakujemy. Nie mogę. Dobra. No nie no. Trochę takie szybkie krzakowanie. No i teraz tak. O, i się połączyło. No i gitara. Pięknie, świetnie. No i może... O, dajmy, aha. Gdzie te przejścia są? Tu dawałam. I gdzie są te przejścia? No to robię tym, ale... A, tutaj. Mogę tam w sumie być. O, mam pomysł. No. No co za... To jest, ale to jest... Może być... No jeju, no. Patrzcie, to jest trochę trudno, trzeba to tak dawać umiejętnie. Do tego pewnie jeszcze przedłużymy termin. Może jeszcze na następny odcinek, no bo to tak trudno będzie zrobić jeszcze w odcinek. Może zróbmy tu, tu i tu pięknie. No i tak jeszcze, no dobra, jak już jest tak, o nie. Teraz tu będzie z kolei. Dobra, no i teraz sobie znowu będziemy tak dawać. No bo tu.
No, wkurzało mnie już to powoli. No, ale... A, nie polecam. Powiem wam, robić tych. Myślałam, że to łatwiejsze, serio. W ogóle ciekawe, gdzie wylecimy, nie? No. Przynajmniej mnie to będzie ciekawić. O, właśnie, jeszcze będziemy sobie meczki grali na tej mapie, ale to jeszcze za ten. Jak już skończymy oczywiście. Dobra, starczy. W sumie skończyłem mapę. Zapisujemy. Została zapisana. No i teraz będziemy sobie ją testować. Trochę dłuższy odcinek, ale myślę, że i tak dobry. Przejdę sobie. A, jeszcze sobie wybiorę postać. O, wezmę sobie Edgara. Nie, nie na tym. Oj, oj, wybrałem tą zadymę. Niestety. No i co, teraz sobie wejdziemy. No i próbujemy sobie zagrać. W ogóle zobaczymy, jak cube będą. No, a no fajnie w sumie. No dobra, ojeju. Co tam się dzieje w ogóle? No i teraz spróbuję sobie polecieć. O, fajnie. I teraz... <laughs> Co? Nie wiedziałem, że tak będę mógł. Fajnie. Przynajmniej teraz nikt mnie nie skuje, nie? <laughs> Nikt nie będzie wiedział, gdzie jestem. Ale... Aha, w sumie tam. Będę szukał dzięki temu też ludzi, tylko oni mogą być w krzakach, te boty. O nie, o nie, oni już tam są. Przechodzę tam szybko. No już się nie zdążę, skaczę. Dolecę, dolecę. No, buguję se. Ojeju. No i co, no. Niegrywalna, ale może być. No i co, to by było na tyle w tym odcinku. Elo!